Elo, elo, trzy dwa zero, z tej strony Toksik Man. Dzisiaj jest drugi dzień yy, w nagrywaniu. Znów. Dzisiaj sobie otworzymy to, tego megaboxa. Mm. Sobie pójdziemy na eliminację. Sobie poobijamy trochę tam. Poubijamy bossa. I może sobie pozbieramy najpierw power cuby. Fuck. O nie. Nie! To wiem. O, tutaj jest to pa- dwa power cuby. Trzy power cuby. My sobie nazbieramy dużo power cube'ów, żeby być silnym. Ale mi się na pewno to nie uda. I tak. Yy, dzisiaj jest ten. Dobra, sobie pobijemy. Au, au. O, dobra, tutaj mamy ponad... Będziemy mieć ponad siedem, osiem, dziewięć power cube'ów. dziesięć, jedenaście. O nie. Tak. No cholera jasna. Dobra, będę mieć więcej power cube'ów od innych. Taka już jest moja taktyka. No to lecimy. No! Dobra. Dobra, może coś innego. To to... A. Dobra. Spike. Jin i... Ja dobrego wziąłem, bo on strzela trochę dalej. Tak samo jak Spike.
Au. O! Au. Dobra. Jedzie za mną. Wow, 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 wow. Dobra, chodź tu. Bum. <laughs> Dobra. Nie tego. Dobra. O. Dobra. O! O, dobra. Dobra, ja już tak za trochę więcej biłem. Ja chyba najdłużej biłem. Dobra. No to otwieramy.
Dobra. Tylko kogo mam y, y, tutaj ulepszyć? Dobra, y, zobaczmy coś. No niestety. Dobra, dzisiaj za bardzo nie chcę mi się za bardzo nagrywać. To później zrobię. Dobra, przepraszam za to cięcie. Ale powoli się zbliżamy do końca. Ale nie wiem, czy się wyrobię. Bo tutaj już zrobiłem to, a tutaj jeszcze nie. Dobra, yy, przypomnienie jeszcze o tych, yy, o tym, co yy, w poprzednim filmie nie, nikogo nie było. I będzie konkurs właśnie na kartę Google Play o wartości dwudziestu złotych niestety na razie. Później będą większe kwoty. Yy, yy, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek. Yy. Dobra, ja będę kończyć na razie, papa, bo dzisiaj nie chce mi się nagrywać. Może jeszcze później będzie jeszcze coś tam, może live na Twitchu. Pamiętajcie. Na Twitchu się nazywa, nazywam Toksik Man jeden jeden jeden. Dobra, ja kończę. Na razie, papa. Pa.